Tym razem o tym, jak zachęcić dzieci do prac ogrodowych. Jeśli nie mamy innego pomysłu, to posadźmy poziomki. Naprawdę są niezawodne. Pięknie kwitną, ładne, zielone, no i oczywiście owocują przez cały sezon, a dzieci przepadają za poziomkami, co wiem na przykładzie moich wnuków. Jak samodzielnie wyhodować poziomki? Nie ma sensu wykopywanie leśnych poziomek, bo one naprawdę słabo owocują, jest dużo dobrych odmian. Kiedyś był Baron Zolemacher, Rugia, teraz jest Regina o bardzo dużych aromatycznych owocach. I Attila, poziomka, która owocuje na rozłogach, wypuszcza rozłogi i wtedy owocuje. Ja polecam Reginę, bo to jest naprawdę bardzo smaczna odmiana i bardzo plenna. I najlepiej przygotować własną rozsadę w ten sposób, że wysiać nasiona. O! Przykryć piaskiem, podlewać i do zobaczenia za dwa miesiące. Po dwóch miesiącach wracamy na nasze poziomkowe uroczysko, by dosadzić sadzonek. Poziomki szybko się uwijają. Dwa miesiące czekania na sadzonki, no i dwa miesiące czekania na kwitnienie i owocowanie. Dołki należy zaprawić ziemią bio do ziół i warzyw albo kompostem. One będą tu rosły przez trzy cztery sezony, więc potrzebują małe co nieco na wzmocnienie. O! I taką dorodną sadzoneczkę zagłębiamy w podłożu, sadzimy, podlewamy. Przez początkowy okres pielęgnujemy, bo dzieci na poziomki czekają. A jeśli idzie o liście poziomkowe, to pamiętajmy, że parzy się z nich naprawdę świetną, aromatyczną poziomkową herbatę.